Nasz pierwszy przystanek w San Francisco. Właśnie dojechaliśmy na miasto. Jesteśmy na Union Square. Jedna rzecz, o której trzeba wiedzieć, bo to jest w sumie taki centralny punkt. I podejrzewam, że każdy, kto tutaj przyjeżdża, tutaj będzie, to trzeba uważać na dzielnicę Tenderloin, która jest zaraz w pobliżu, żeby tam raczej się nie pałętać, dlatego że nie jest tam najbezpieczniej. Przejeżdżaliśmy właśnie, nie wiem, czy mi się udało nagrać, jak mi się udało, to właśnie teraz pokażę. E, no tam nie jest zbyt ciekawie nawet w dzień, więc e, trzeba uważać, w którą uliczkę się skręca i na mapie jak zobaczycie Tenderloin, to tam to idźcie w drugą stronę. I tutaj też pod Union Square jest parking dosyć spory, więc możecie tu zaparkować, ale e, troszkę kosztuje, więc e, miejcie to na uwadze. A jeszcze lepiej by było, gdybyście nie przyjeżdżali samochodem do centrum, bo też z tego, co się dowiedziałem, e, jest tu dość niebezpiecznie parkować, zwłaszcza na ulicy. Chociaż na parkingach też są e, nieraz informacje, takie plakaty, żeby zabierać wszystko z samochodu, bo wybijają szyby, włamują się i kradną rzeczy z samochodu, więc trzeba brać to pod uwagę i no pamiętać o takich rzeczach, żeby właśnie zabierać wszystkie rzeczy wartościowe z samochodu. Najlepiej właśnie wszystko mieć przy sobie albo w ogóle nie brać, jak nie, jeżeli nie musicie. Patrzcie tu, jakie chandeliery.
Chyba tak, no to jest to samo.
Zobaczcie, jakie te, te. Niektórzy ludzie to zbierają, te.
Kamienie. A właśnie tak sobie pomyślałem, że jeszcze wcale nie przedstawiłem osób, które występują teraz w naszych filmach. A jest nimi moja ciocia Kasia, która właśnie w Stanach mieszka na stałe, i moja babcia Marysia wraz ze swoim przyjacielem, księdzem Rajmundem. I tak sobie z nimi zwiedzaliśmy San Francisco, a dalej już ruszyliśmy sami do czasu. Ale to zobaczycie w kolejnych odcinkach, także polecam subskrybować kanał, nakliknąć dzwoneczek, co by nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. O, a tu cable car gdzieś jeździ. O, i parujące studzienki, jak w Nowym Jorku.
No.
Tu na chińskiej dzielnicy jest mnóstwo, po prostu mnóstwo sklepów z różnymi rzeczami chińskimi i niechińskimi, z pamiątkami. Muszę powiedzieć, że chyba jest tutaj w miarę niedrogo nawet. Nawet dokupiłem sobie do aparatu obiektyw właśnie. E, chociaż był spoko, cena była spoko całkiem. E, tylko im dalej w głąb dzielnicy idziecie, tym taniej jest. Zaraz przy br- głównej bramie te sklepy, e, nawet te pamiątki typu kotki z, z machające łapkami są droższe, jakieś trzydzieści procent niż jak się wejdzie głębiej w e, dzielnicę. No i jest chińsko. Bardzo fajnie.
To se idź.
Chodź! To jest atrakcja turystyczna. To się właśnie słyszy, gdy chcesz zaciągnąć ciocię w jakąś szemraną uliczkę. O, i tu jest pierwsza fabryka ciasteczek z wróżbami. W sensie stąd się wzięły ciasteczka z wróżbami. Tu zostały rozprzestrzenione, bo wcześniej generalnie pochodziły z Japonii. I oni mają też do restauracji e, sprzedają. Takich azjatyckich.
Patrz, jakie mają, ja pierdzielę.
W czekoladkach jeszcze. Uuu, a tu cieplutko.
Ale pachnie.
Cieplutko i pachnie. Wspaniale pachnie. Co, chcesz z posypką ciastka?
Patrz, jakie wielkie mają tam, takie wielkie.
O, tu byliśmy, tu, na obiadku. I muszę powiedzieć, że o dziwo, było bardzo dobre. E, pierożki smakują, smakowały prawie jak w Hongkongu, więc to duży plus. Była bardzo duża kolejka. Ale nie sugerowałbym się opiniami w internecie, bo opinie na Yelpie były niezbyt super. <laughs> Nie wiem dlaczego, nie rozumiemy tego, bo byliśmy z Dawidem teraz, próbowaliśmy i naprawdę jedzenie było dobre. Większość. Bo ryż był taki średni, a reszta spoko.
Dobra, już nie oglądajmy koszulek.
Starczy. Let's go.
Tam pani sobie wozi kurę w wózeczku. Takie rzeczy tylko w San Francisco. Dzięki, Kaśka. Patrzcie, jakie piękne latarnie tutaj są. No idziemy, idziemy, bo mi tutaj przesła, przeszkadza. Jest taka instalacja artystyczna. Takie książki. I one w nocy się świecą też.
Tu jest Welcome to China.
Idziemy. A, już jest zielone. Te nawet kupy ptasie są tutaj większe w Ameryce. Tu mają nawet chińską aptekę w chińskiej dzielni. Taką prawdziwą, gdzie są różnego rodzaju zioła i suszone dziwne rzeczy, niezidentyfikowane obiekty. I pachnie bardzo fajnie, intensywnie. Jest bardzo autentycznie. Fajna dzielnia. Słyszycie to? To kabel tutaj szura od tramwaju, od tej kolejki kablowej. Ale o tym, jak ona działa, to jeszcze wam opowiem później, jak będziemy nią jechać, albo jak ją w ogóle zobaczę, bo jeszcze jej nie widziałem. Już kilka razy mijaliśmy te tory, ale jeszcze nie widzieliśmy wagonika żadnego. Chociaż w chińskiej dzielnicy były takie ozdoby choinkowe z drewienka w kształcie tych wagoników przyzdobionych właśnie świątecznie. A teraz idziemy na taki punkt widokowy, taki park tutaj jest. Zobaczymy, czy damy radę wejść na górę. Ładnie widać centrum. Mów, Dawid, jak się nazywa ta miejscowość po drugiej stronie?
Oakland, ale
Oakland. No i patrzcie, warto się wspinać. Ładnie, nie? Jakbyście chcieli tu wejść, to jest Ina Coolbrith Park. No i tu jest ten świetny widok.
A tak by the way, te okulary to celowo jeszcze mam L S D koszulkę, której nie widać. W sumie było dosyć chłodnawo, jak wychodziliśmy. Tak. Także outfit odpowiedni do San Francisco też musi być. A ta wyspa w tle to jest Alcatraz. Ale tu ładnie. Ja ten kupił browara w sklepie i to jest siad po prostu. O, jakie te deski już wysłużone.
Zrobione.
No, takie...
Ale mam nadzieję, że grube.
O, tutaj są organizowane wycieczki na Alcatraz. Tam jest makieta. Tutaj to znaczy koło Pier dwadzieścia dziewięć. O, i tu co kawałek stoją z jakimiś kiełbasami z grilla, z jakimś żarciem. O, Versace, okulary. No i tu już zaczyna się robić trochę bardziej turystycznie. Tu jest Pier trzydzieści dziewięć. No i tu można sobie pójść na na przykład bułę z krabem albo z homarem. Takie regionalne przysmaki. Można pójść sobie na drineczka i, i idziemy zwiedzać chyba najsłynniejszy tutaj port, molo? O, port. E, excuse my Ponglish. Lwy morskie. Czy to foki są? To są lwy morskie.
A gdy mowa o jedzonku? Ja jestem jak najbardziej za. Gdzie?
Tam gdzieś jest ta restauracja, ale jakbyście chcieli.
O Jezu, jakie to duże jest. Jakie to duże jest tutaj. Ten pan lodzik jest taki trochę creepy tutaj. Ten pan lodzik tutaj u góry. Golden Gate. Tu są jakieś pa pamiątki. Za dwadzieścia dolarów jakieś cruise'y boatami są. Ale ładne te domki tutaj są.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Co to jest za ryba, kot?
E, dorsz.
I jak ci to smakuje?
Rybne.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
A właśnie, bo tu są lwy morskie gdzieś, widzieliśmy z restauracji nawet. Sobie na tych molach tutaj wysiadują się, wygrzewają. Tutaj wam napiszę, jak się nazywała ta restauracja, w której byliśmy, ale mogę wam powiedzieć, że po pierwsze, to były chyba najlepsze frytki, jakie jedliśmy w życiu. I jedliśmy ciaste, ciastka krabowe i były, w ogóle jedzenie było super świetne. Cenowo wychodziło mniej więcej tak jak w tej azjatyckiej, w której byliśmy wcześniej. Z tym, że ta azjatycka to do tej się w ogóle nie umywa. Ale naprawdę super, super, super miejsce, bardzo polecam. E, piękny widok na most, na lwy morskie w ogóle. Nie zdawałem sobie z tego sprawy, że one są aż takie duże. Myślałem, że one są rozmiarów foki. Foki są jakoś mniejsze. No, zobaczcie, tu wam pokażę. Oczywiście na filmie nie będzie tego widać, jakie one są duże w rzeczywistości. No i jeszcze widzieliśmy statek, bo tu są wycieczki statkami wszędzie. I był statek, który w wolnym tłumaczeniu na polskie nazywał się Terapia winem. I robią na nim imprezy z winem. Właśnie się skapnąłem, że nagrywałem to wszystko na e, Zoomie.
A tam z tyłu jeszcze raz widać Alcatraz. Stwierdziliśmy, że nie będziemy tam jechać, choć na początku rozkminialiśmy, czy warto, ale co kto lubi, bo wycieczka na Alcatraz kosztuje sześćdziesiąt dolarów na chwilę obecną e, i polega na tym, że płynie się statkiem na wyspę, zostaje się tam około, z tego co mi ciocia mówiła, czterech godzin i zwiedza się opuszczone więzienie. Dla fanów ok, dla mnie to jest po prostu stary budynek, tyle że słynny, więc nas to jakoś nie bardzo jara e, i stwierdziliśmy, że odpuszczamy. E, no, to tyle. Ale jeżeli ktoś chce, jest taka opcja, pokazywałem wcześniej e, właśnie port, z którego wypływa statek. Obczajajcie, ale trzeba się pilnować, bo e, jest też, są też wycieczki, które nazywają się, że płyną na Alcatraz, ale one tylko opływają wyspę e, i nawet nie można wejść sobie na wyspę, więc e, patrzcie na to, co zamawiacie. Chyba idę, bo wracamy do domu i będą na mnie zaraz czekać. Pierwszy dzień zaliczony. Było fantastycznie. Jezu, się nie mogę doczekać kolejnych dni. Ach, no i jeszcze jedno. Oglądałem dosyć często w filmach na YouTubie, opowiadali, jakie to e, Fisherman's Wharf jest e, bardzo turystyczne, że przereklamowane i żeby tutaj właśnie nie jeść, bo drogo, bo coś tam. No ale jak się właśnie przekonaliśmy, nie dość, że było dobre, to jeszcze ceny były ok. Także i przyjemnie tutaj jest. Tu jest taka turystyczna miejscówka, ale jest fajnie. No i patrzcie na te tramwaje w ogóle, jakie są sexy. Dobra, idziemy do samochodu. Może do sklepu szybko skoczymy i koniec na dziś. Dobra, idziemy w te smrodki tam.
To co?
W te smrodki. A gdzie ksiądz? Żeby tam go nikt nie ten zastrzelił w tym czasie. Dobra, nasz drugi dzień w San Francisco. Dzisiaj dzień wyborów, więc idziemy. Dobre?
Fajnie, nie?
O Jezu, widzicie tego Kena? Tego pośrodku, Kasia. Tego Kena pośrodku, widzisz?
Będzie widać jest przez mgłą.
No.
Tam jest mgła, wszystko na wodzie siedzi.
O, byliśmy przed chwilą w tym sklepie i kupiłem sobie spodnie na Halloween do kostiumu. Patrzcie jakie. Nie wiem, czy to widać. Takie mega brokatowe. I wreszcie pierwszy raz będziemy widzieć cable car.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.